W dzisiejszym wydaniu Wieści z Ratusza zapowiemy nową drogę, która powstanie za szkołą muzyczną, powiemy o nowym elektrycznym samochodzie dla Straży Miejskiej, poinformujemy o wsparciu miasta dla organizacji pozarządowych, porozmawiamy o rywalizacji Unii w hokejowych play-offach, przekażemy informacje o możliwości sfinansowania sterylizacji zwierząt domowych oraz zaprosimy do M D S M-u na spotkanie poświęcone Józefowi Szajnie. W Starym Mieście jest kontynuowana modernizacja układu komunikacyjnego, która pozwoli na sprawne poruszanie się w tym rejonie, jak również otworzy nowe tereny pod budownictwo. W tym roku przebudowana zostanie ulica Chopina wraz z chodnikami, zjazdami, infrastrukturą, oświetleniem czy miejscami postojowymi. Postępowanie przetargowe na jej realizację jest w toku. Ruszy też budowa nowej drogi łączącej ulicę Fryderyka Chopina z ulicą Wysokie Brzegi za szkołą muzyczną. Jej ślad pobiegnie od skrzyżowania z ulicy Fryderyka Chopina z ulicą Harcerską aż do drogi powiatowej Wysokie Brzegi. Droga będzie miała długość trzysta trzydzieści metrów i będzie przedłużeniem ulicy Harcerskiej. Będzie drugą obok ulicy Żwirki i Wigury drogą prowadzącą do ulicy Wysokie Brzegi. Jej przebieg będzie równoległy względem ulic Żwirki i Wigury oraz Dąbrowskiego. Na inwestycje miasto pozyskało dziewięćset dwanaście tysięcy złotych z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg.
W tej części Starego Miasta, czyli w tej części północnej, jest realizowanych wiele projektów w ostatnich latach. Przecież zrealizowaliśmy i zarówno ulicę Krasińskiego, czy też właśnie ulica Szpitalna była realizowana wspólnie z powiatem, ulica Wysokie Brzegi, ale podjęliśmy także decyzję o realizacji kolejnych projektów, mianowicie drogi łączącej ulicę Wysokie Brzegi z ulicą Chopina. To będzie zupełnie nowa droga. Stoimy właśnie na przebiegu tej drogi, to jest w rejonie Szkoły Muzycznej i łączącą właśnie w rejonie ośrodka i przychodni tutaj na ulicy Chopina. To jest też układ komunikacyjny, który ma służyć głównie rozbudowie tego terenu. Tutaj powstają już nowe obiekty, rozpoczęła się budowa budynku wielorodzinnego, więc ta komunikacja wewnętrzna też ma istotne znaczenie. E, oczywiście też to będzie służyło poprawie tej komunikacji pomiędzy Starym Miastem a osiedlem, ale nie myślimy tylko o tej części w kategoriach właśnie budowy nowej drogi, ale także chcemy przystąpić w tym roku, jesteśmy już po przetargu, na modernizację ulicy Chopina. To też zadanie oczekiwane przez mieszkańców od wielu lat. Ten standard drogi poprawi się zdecydowanie na całym odcinku od ulicy tutaj Dąbrowskiego aż do samego końca ulicy Chopina. Ona zostanie zmodernizowana, zostanie także zmodernizowany parking, który jest przy ulicy właśnie Dąbrowskiego i w połączeniu z ulicą Chopina. Także dużo się dzieje w Starym Mieście w zakresie właśnie dróg.
Powstają nowe, modernizujemy też właśnie istniejące, więc ten standard i jakość dróg zdecydowanie się poprawi, obsługa mieszkańców, więc myślę, że ta część miasta, mieszkańcy, którzy tutaj mieszkają, ale nie tylko, bo zapewne też te osoby, które będą korzystały z tych ulic, będą zadowoleni.
Inwestycja rozpocznie się w sierpniu tego roku, a zakończy w sierpniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Obok nowej drogi powstanie chodnik, ścieżka pieszo-rowerowa, zjazdy, nowe oświetlenie uliczne. Będzie kanalizacja deszczowa, przebudowana zostanie sieć ciepłownicza. Strażnicy, podejmując interwencje, mogą się na nie udać nowym elektrycznym samochodem marki Mercedes-Benz E Q T. Auto trafiło już do Oświęcimia i będzie kierowane do działań związanych z zanieczyszczeniem powietrza.
Zakupiony samochód jest samochodem o napędzie elektrycznym. Został on dofinansowany ze środków zewnętrznych i będzie wykorzystywany przez funkcjonariuszy Straży Miejskiej przede wszystkim do kontroli środowiskowych, takich jak kontrola piecy, czy spalane są odpowiednie substancje w tych piecach, czy wykorzystywane piece mają odpowiednie parametry, również do kontroli kompostowników czy szamb.
Samochód kosztował ponad dwieście dwadzieścia dziewięć i pół tysiąca złotych. Straż Miejska pozyskała dofinansowanie w wysokości ponad sto siedemdziesiąt trzy tysiące złotych ze środków unijnych w ramach programu Fundusze Europejskie dla Małopolski dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Pozostałe pieniądze zabezpieczono w budżecie miasta. Auto ma na wyposażeniu zestaw do pobierania próbek popiołu, urządzenie do pomiaru wilgotności. Straż Miejska ma też do dyspozycji dwa inne samochody marki Opel Combo oraz Fiat Doblo. Organizacje pozarządowe, które realizują wiele projektów na rzecz lokalnej społeczności, mogą liczyć na wsparcie miasta. Wśród stowarzyszeń, organizacji i fundacji, które efektywnie działają w różnych strefach życia społecznego, kulturalnego, sportowego oraz w zakresie pomocy społecznej czy pomocy osobom niepełnosprawnym, rozdysponowano z budżetu miasta ponad milion czterysta osiemdziesiąt tysięcy złotych.
W mieście Oświęcim działa wiele organizacji pozarządowych, klubów, stowarzyszeń, fundacji. Wiele z tych podmiotów korzysta z dotacji miasta Oświęcim. Właśnie jesteśmy na etapie zakończenia konkursów i bardzo cieszę się, że w tych ostatnich konkursach z dotacji na rok dwa tysiące dwudziesty piąty wiele organizacji skorzysta ze środków finansowych miasta Oświęcim. Te środki zostaną przeznaczone na albo organizację szkolenia sportowego, albo organizację różnych przedsięwzięć kulturalnych, sportowych i też społecznych. Mam nadzieję, że też my jako mieszkańcy miasta chętnie będziemy korzystać właśnie z tej oferty proponowanej przez stowarzyszenie.
Dotacje trafiły nie tylko na szkolenie sportowe dzieci i młodzieży, ale także na turystykę, wypoczynek oraz projekty kulturalne i wspierające tworzenie więzi lokalnych. Przyznano je również organizacjom pozarządowym prowadzącym świetlice, działającym w zakresie opieki nad chorymi czy promującym zdrowie psychiczne i propagującym ideę honorowego krwiodawstwa. Jest też znaczna pomoc dla osób niepełnosprawnych, są również pieniądze na wsparcie hospicjum.
W ramach współpracy miasta Oświęcim z organizacjami pozarządowymi, Poza środkami finansowymi miasto Oświęcim wspiera też organizacje pozarządowe poprzez Centrum Aktywności Społecznej. To jest miejsce, gdzie stowarzyszenia, fundacje mogą bezpłatnie korzystać z takiego, można powiedzieć, inkubatora dla nich, miejsca, gdzie mogą się spotykać, organizować spotkania, oferować również mieszkańcom miasta różne propozycje przygotowane w ramach całorocznej działalności. To centrum mieści się w centrum miasta Oświęcim przy ulicy Dąbrowskiego piętnaście. Zachęcam Państwa do odwiedzenia tego miejsca przy najbliższej okazji bycia w starej części miasta.
W ćwierćfinałach hokejowej ligi Replast Unia Oświęcim będzie rywalizować z Comarch Cracovią. Po sezonie zasadniczym uplasowała się na trzecim miejscu. Zmagania o miejsce w półfinale rozpoczną się od dwóch meczów, które rozegrane będą na oświęcimskim lodowisku dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego lutego. Kolejne dwudziestego siódmego i dwudziestego ósmego lutego rozegrane zostaną w Krakowie.
Przed oświęcimską drużyną teraz zmagania w fazie play-off. Już w najbliższą niedzielę i w poniedziałek na lodowisku w Oświęcimiu Replast Unia Oświęcim podejmie Cracovię. Bilety są już dostępne dla Państwa. Serdecznie zapraszamy do zakupu ich i dopingowania drużyny biało-niebieskich. W niedzielę mecz rozpocznie się o godzinie siedemnastej, w poniedziałek zaś o godzinie osiemnastej. Kasy biletowe będą otwarte na godzinę przed pierwszym gwizdkiem. Dziś już są dostępne na stronie bilety na hokej kropka p l. Serdecznie Państwa zapraszamy na te spotkania.
Właściciele czworonogów zamieszkali w Oświęcimiu będą ubiegać się o przyznanie dofinansowania na kastrację lub sterylizację psów, kotów w wysokości stu procent kosztów zabiegu maksymalnie na jednego psa oraz w wysokości stu procent kosztów zabiegu na pierwszego kota oraz pięćdziesiąt procent kosztów zabiegów na każdego kolejnego. Aby skorzystać z takiej formy pomocy, należy złożyć wniosek do urzędu w terminie do trzydziestego października. Z uwagi na ograniczoną pulę pieniędzy decyduje kolejność zgłoszeń. W przypadku pozytywnego rozpatrzenia wniosku Urząd Miasta Oświęcim wydaje pisemne skierowanie na zabieg, które można zrealizować w lecznicy weterynaryjnej Błonie na ulicy Niedeckiego dwadzieścia sześć, telefon trzydzieści trzy osiemset czterdzieści trzy dwadzieścia siedem dwadzieścia lub w przychodni weterynaryjnej Triwet na Zaborzu przy ulicy Grojeckiej pięćset siedemdziesiąt dziewięć, telefon osiemset osiemdziesiąt jeden dziewięćset dwadzieścia dwa siedemset osiemdziesiąt sześć. Więcej informacji można uzyskać w Wydziale Gospodarki Miejskiej Urzędu Miasta pod numerem telefonu trzydzieści trzy dziewięćset czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt jeden trzydzieści jeden.
dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzinie siedemnastej trzydzieści w Międzynarodowym Domu Spotkań Młodzieży w Oświęcimiu odbędzie się spotkanie Świadek Historii Artysta Ojciec poświęcone Józefowi Szajnie. W rozmowie o twórczości Józefa Szajny, osobistej historii i dziedzictwie, relacjach rodzinnych, powrocie do Oświęcimia i związkach z M D S M wezmą udział Łukasz Szajna, artysta, syn Józefa Szajny, Jolanta Niedoba, kustosz Muzeum Śląskiego w Katowicach, Grażyna Niewiadomska, kuratorka wystaw Józefa Szajny, Krystyna Oleksy, była wieloletnia wicedyrektorka Państwowego Muzeum Auschwitz-Birkenau, członkini zarządu Fundacji na Rzecz M D S M, Leszek Szuster, były dyrektor Fundacji na Rzecz M D S M, doktor Radosław Folga, prorektor Małopolskiej Uczelni Państwowej imienia Rotmistrza Witolda Pileckiego w Oświęcimiu.